Witam Państwa po przerwie w drugiej części naszego programu. Nasz kolejny gość, doktor Stanisław Iwan z Akademii Morskiej, konkretnie, dzień dobry, z Wydziału Inżynieryjno-Ekonomicznego Transportu, tak?
Dzień dobry Państwu.
Dobrze. Długa nazwa, ale jak sama nazwa wskazuje, będziemy zajmować się transportem. My tutaj w naszym studiu już nieraz rozmawialiśmy o transporcie miejskim, o tym, jak zrobić, żeby miasto na przykład uwolnić od samochodów, żeby zmniejszyć ruch, żeby miasto nieco oddać pieszym. Tutaj też będziemy rozmawiali o zintegrowanym miejskim transporcie, ale transporcie towarowym, czyli nie dotyczącym samochodów osobowych, które zazwyczaj stoją w korkach, tylko wszystkiego, co do miasta zjeżdża w ramach dostaw, w ramach towarów własnych, które, które są tutaj przywożone. I Państwo na wydziale opracowujecie takie strategie, jak ten transport, jak rozwiązać taki, sytuację takiego, żeby generalnie taki ciężki transport nie wjeżdżał do miasta, do centrum, nie korkował nam ulic.
Zgadza się. Na Wydziale Inżynieryjno-Ekonomicznym Transportu jakiś czas temu powstał zespół, który swoje wysiłki ukierunkowuje właśnie na to, żeby poszukiwać rozwiązań w miejskim transporcie towarowym. Dosyć to ciekawy obszar, przede wszystkim dlatego, że bardzo trudny, jest na tym polu wiele do zrobienia. O ile w transporcie publicznym, w komunikacji miejskiej wiele rzeczy jesteśmy w stanie w tej chwili zaplanować, wiele rzeczy jesteśmy w stanie zbadać, posiadamy stosunkowo dużo danych na temat przewozów. O tyle w transporcie towarowym sytuacja jest o wiele trudniejsza. Przede wszystkim właśnie brak danych jest tym, czy, co, co doskwiera najbardziej. Czyli my tak na dobrą sprawę, i to nie tylko problem Szczecina czy miast polskich, ale ogólnie problem miast w krajach Unii Europejskiej. My często w miastach nie wiemy, jakie to są przewozy, jeżeli chodzi o transport towarowy, jakie mamy potoki ruchu w mieście, jak duże są, są to przewozy. A więc jest tutaj na tym polu naprawdę bardzo dużo do zrobienia, a problemy...
Ale są jakieś sposoby na to, żeby, żeby to zbadać, żeby to zrejestrować? Ja, ja...
Sposoby, żeby to zbadać, oczywiście są, natomiast niewątpliwie te sposoby wymagają środków, nakładów inwestycyjnych. W wielu miastach w tej chwili mamy dosyć ciekawego partnera przy nowym projekcie pod nazwą GRAS, który realizujemy wspólnie z Norwegami. Naszym partnerem jest Instytut Ekonomiki Transportu z Oslo i właśnie w Oslo mają dosyć ciekawie rozwinięty system, który pozwala na detekcję ruchu i pozwala na klasyfikację pojazdów. W Szczecinie też mamy bardzo ciekawy system I T S, który został wdrożony stosunkowo niedawno. I myślę, że jest to ciekawy, ciekawe pole do, do działania i myślę, że można byłoby w tym kontekście ten system bardzo interesująco wykorzystać.
To jak już go wykorzystamy, będziemy wiedzieć co, gdzie, ile nam wjeżdża do naszego miasta, to pytanie najpierw mam takie. Jeżeli chodzi o taki transport yy, miejski, ludzki, czyli samochody osobowe, które się po mieście poruszają, możemy tworzyć alternatywy, możemy rozbudowywać komunikację miejską, możemy próbować namawiać ludzi, żeby przesiadali się na rowery i tak dalej, i tak dalej. Jakie alternatywy są dla tego transportu towarowego w takim razie?
Najważniejsza rzecz, którą należałoby powiedzieć, to to, że musimy chyba troszkę, troszkę zmienić w miastach sposób patrzenia na transport towarowy, bo jednak w większości przypadków myśli się w kontekście takim, że to, że to właściwie nie jest sprawa miasta, tak? Że to nie jest rola miasta. A to chyba podejście niewłaściwe, ponieważ w dużym stopniu jednak miasto powinno wiedzieć, co się, co się na jego terenie dzieje. Wiele miast europejskich wprowadza różnego rodzaju rozwiązania, chociażby strefy zamknięte. Bardzo ciekawym przykładem jest obszar Emilia-Romagna we Włoszech, gdzie na takim poziomie regionalnym, bo to jest istotne, wprowadza się wiele rozwiązań, które mają zintegrować transport towarowy. I tutaj nie tylko władze miast, ale również władze regionalne starają się zwrócić uwagę na to, żeby ten transport działał efektywniej. Alternatywne systemy doręczeń to jest taka bardzo, bardzo ciekawa inicjatywa, która niewątpliwie jest związana z działalnością niezależnych operatorów, firm.
Czyli mówimy o przesyłkach kurierskich.
Na przykład mówimy o rozwiązaniach, które są które mogą być alternatywami w stosunku do przesyłek kurierskich. Mamy takie rozwiązania w Polsce, nie chcę uprawiać kryptoreklamy, ale, ale, ale są, są znane. Natomiast jest to niewątpliwie pole działania firm, firm biznesowych, biznesu, firm często prywatnych, tak, ale jasne, dokładnie, dokładnie, dokładnie tak.
Czyli mówimy o, ogólnie o urządzeniach, gdzie można odbierać paczki, a nie, nie trzeba rozwozić ich samochodem. Ja tak może jeszcze zadam takie pytanie, które być może powinienem na początku zadać. Transport towarowy. Zakładam, że każdemu do głowy przychodzą tak naprawdę tiry, ale to nie tylko o aż tak ciężkim transporcie mówimy, bo tu pan mówi o, o kurierach, o, o samochodach dostawczych, czyli to też są samochody dostawcze, które na przykład towar do sklepów dowożą.
Oczywiście, oczywiście.
Co, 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 co w tym pojęciu nam się zawiera?
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Transport towarowy to, to między innymi, no właśnie, jesteśmy w takim budynku, w jakim się znajdujemy, tak? W tej chwili w, w centrum handlowym.
W centrum handlowym.
I to jest właśnie przykład. Do centrum handlowego trzeba dowieźć przecież towar do tych wszystkich sklepów, które tutaj są. To jest jeden z tego typu, jeden z elementów tego, tego transportu. Wspomniał Pan właśnie o dostawach do, do, do mniejszych odbiorców, czyli nawet do tych pojedynczych sklepików. Dostawy do domów, choćby realizowane w wyniku funkcjonowania handlu elektronicznego. To też jest element właśnie tego miejskiego transportu towarowego. A więc tutaj To spektrum przewozów jest bardzo duże i podobnie spektrum działań, które można podejmować, jest, jest również dosyć duże. Natomiast wracając do samego miasta czy regionu, myślę, że tutaj ważne jest to, aby władze regionalne czy władze miejskie podejmowały pewne działania, aby w jakimś stopniu nadzorować to, co się dzieje, żeby, żeby wskazywać pewne, pewne możliwości, ale też wprowadzać czasami tam, gdzie jest to możliwe, pewne ograniczenia. Bo tak naprawdę po, czym się właściwie, właściwie dla, tym, dlaczego się tym zajmujemy? To jest pytanie kluczowe. Transport towarowy generuje bardzo dużo zanieczyszczeń. I jednym z takich głównych priorytetów Unii Europejskiej w tej chwili jest to, aby ograniczać właśnie emisję zanieczyszczeń w miastach, żeby miasta stawały się bardziej przyjazne ich użytkownikom, czyli mieszkańcom, osobom odwiedzającym miasta. I to jest jak gdyby ten główny powód, to jest ta kanwa działań, które, które podejmujemy w tych projektach. Czyli szukamy rozwiązań, które spowodują, że transport towarowy będzie mniej negatywnie oddziaływał na otoczenie.
Tak sobie patrząc na Szczecin, tak naprawdę jeżeli chodzi o ten taki duży transport towarowy, czyli tiry, czyli samochody ciężarowe, to raczej się ich w centrum nie widzi. Rzadko kiedy tak naprawdę. Nie wiem, czy to wynika z tego, jak Szczecin jest zbudowany, bo zakładam, że większość samochodów typu tir gdzieś tam dojeżdża do portu i dalej już nie ma potrzeby, żeby wjeżdżał do centrum. Do stoczni już raczej tiry nie jeżdżą, a przynajmniej nie w takiej ilości jak kiedyś. Zresztą to też się odbywało jakimiś tam nabrzeżami. Więc tak naprawdę rozumiem, że tutaj największy problem jest z tym takim dowozem towarów do sklepów i ewentualnie z jakimiś przesyłkami kurierów.
Niewątpliwie, niewątpliwie w większym stopniu koncentrujemy się na pojazdach o niższym tonażu, no bo powiedzmy sobie też jasno, nie, nie ma czegoś takiego jak pojazdy typu tir, tak?
No dobrze, mówiłem tak kolokwialnie, tak żeby każdy wiedział, o co chodzi.
Tylko mówimy tak potocznie, natomiast jasne. Natomiast myślę, że warto też, żeby nasi, nasi telewidzowie na to, na, o tym wiedzieli. Nie mówimy, nie koncentrujemy się w dużym stopniu faktycznie na tym wielkotonażowym transporcie, bo faktycznie nie jest on aż tak bardzo odczuwalny, chociaż też jednak jest całkiem sporo potoków ruchu, które przepływają przez Szczecin, związanych często z przewozem ładunków niebezpiecznych, chociażby w kierunku Polic.
Mhm.
A więc myślę, że te problemy też są odczuwalne, ale na pewno takimi najbardziej odczuwalnymi problemami są właśnie te dostawy y, tym mniejszym transportem, właśnie dostawy kurierskie, właściwa organizacja dostaw kurierskich. Dochodzi czasami do paradoksalnych sytuacji, kiedy kurierzy dokonują samodzielnie prze, przepakowywania paczek, albo dochodzi do takich paradoksów jak dostawa pod ten sam adres yy, dwóch yy, dostaw, realizacja dwóch dostaw w tym samym dniu przez tego samego dostawcę. No są to, są to sytuacje, powiedzmy, no brutalnie patologiczne, tak nie powinno być, prawda? Bo to jest kwestia odpowiedniej...
Ale to znaczy, że proponujecie współpracować też z takimi firmami kurierskimi, żeby jakoś im wspomóc, nie wiem, logistycznie w takim razie?
To też bylibyśmy bardzo, bylibyśmy bardzo otwarci na taką współpracę, natomiast
No bo to dla nich pewnie też są jakieś oszczędności w pewnym momencie.
też tak sądzę. Natomiast nie do końca się to niestety w ramach tego projektu, który nam się obecnie kończy, udało. Liczę na to, że przy kolejnych naszych inicjatywach, choćby przy projekcie GRAS, będzie z tym lepiej. My jesteśmy bardzo otwarci i bardzo liczylibyśmy na współpracę właśnie z, między innymi z firmami kurierskimi, które operują na terenie Szczecina.
Jesteśmy tutaj w centrum handlowym Galaxy akurat, to spróbujmy coś na tym przykładzie, bo tak jak pan wcześniej powiedział, rozumiem, że tutaj prawdopodobnie jest taka sytuacja, że do każdego ze sklepów przyjeżdża osobny samochód, żeby dowieźć towar co jakiś czas. Jakie rozwiązanie by mogliśmy tutaj wprowadzić? Nie wiem, zbudować jakąś centralę tych towarów poza miastem, tak żeby to przyjeżdżało tylko w jednym momencie do różnego rodzaju sklepów na przykład? Czy są takie rozwiązania?
Akurat, akurat jeżeli chodzi o te rozdrobnione dostawy, to w centrum handlowym może nie jest aż tak, aż tak źle. Natomiast poważnym problemem są dostawy realizowane na przykład do restauracji, do hoteli, gdzie od wielu różnych dostawców są dostarczane produkty pod jeden adres. I akurat w Szczecinie nie mamy jeszcze, czy w Polsce nie mamy właściwie takiego przykładu, ale chociażby Parma jest miastem, w którym funkcjonuje miejskie centrum konsolidacyjne, gdzie towary są dowożone do tego centrum konsolidacyjnego, a tam w formie skonsolidowanej już jednym transportem są dostarczane do jednego odbiorcy. Co ważne, realizowane jest to pojazdami o napędzie gazowym, bo w Parmie jest to dosyć restrykcyjnie postawione ze względu właśnie na, na historyczne centrum miasta i na to, że wiele tych punktów, tych odbiorców znajduje się właśnie w tym historycznym centrum Parmy. A więc jest to jed...
Czyli nie kilka, kilka dostaw dziennie, tylko jedna porządna i jeszcze na gaz.
Dokładnie, tylko jedna dostawa skonsolidowana na przykład. Natomiast w wielu miejscach takich jak ten stosuje się chociażby dostawy nocne. To też oczywiście generuje swoje problemy, bo dostawy nocne mogą być realizowane pojazdami, które nie będą nam tego życia nocnego uprzykrzały, no może życia nocnego, ciszy nocnej, tak, uprzykrzały.
Ciszy nocnej.
A więc to jest kolejne wyzwanie, ale są, są takie rozwiązania stosowane dosyć powszechnie. Wreszcie są pomysły, może już bardzo ekstremalne, ale są takie badania na świecie robione i są podejmowane takie inicjatywy, jak na przykład dostawy podziemne do takich obiektów właśnie jak chociażby ten.
No, Szczecin ma podziemia niewątpliwie, nie wiadomo, czy nadają się do tego, żeby prowadzić tamtędy transport y, towarowy.
No to tu jest problem.
Ja zakładam, że my jako miasto jeszcze nie mamy aż chyba aż takich wielkich problemów, jeżeli chodzi o ten transport, ale to nie znaczy, że nie warto o tym myśleć zawczasu tak naprawdę.
No właśnie chyba o to, o to najbardziej chodzi. Podczas naszych spotkań w trakcie realizacji projektu faktycznie mówiliśmy często o tym, że Szczecin nie należy do miast, które mają aż tak bardzo y, mocno odczuwalne te problemy, ale chyba warto czasami troszkę dmuchać na, na zimne.
No, nie ma co czekać, aż problemy się zaczną i dopiero wtedy je rozwiązywać. To jeżeli chodzi o transport towarowy, ale też tutaj dostałem od pana taki periodyk ekojazda i to się tyczy zarówno towarowego transportu, ale te, też, też wszelkich jazdy samochodem, nawet osobowym.
Wszelkiego, tak.
Rozumiem, że tutaj mamy kilka wskazówek co do tego, jak jeździć ekologicznie, jak mniej zanieczyszczać środowisko. O czym możemy powiedzieć tak w trzech słowach, tak najważniejszych tutaj zasad?
To taka inicjatywa, która powstała właśnie w trakcie realizacji projektu Siliecz. Podręcznik ekojazdy, podręcznik, który jest napisany w sposób naszym zdaniem przyjazny odbiorcy. Staraliśmy się zrobić to tak, aby nie było tam takich suchych faktów, tylko żeby było troszkę ciekawostek. Są przedstawione, przygotowane przez kolegów pewne eksperymenty, które można sobie wykonać własnym samochodem. I wydaje mi się, że jest dużo takich konkretów i, i ten, ten nasz przewodnik, bo ciężko to może nazwać podręcznikiem, ale ten nasz przewodnik dosyć ładnie pokazuje, że, że w wielu wypadkach ta ekojazda faktycznie się sprawdza i, i można na tym zaoszczędzić przede wszystkim pieniądze, bo jest to mniejsze, mniejsze zużycie paliwa, no i mniejsza emisja zanieczyszczeń tym samym.
Staraj się jechać płynnie, utrzymując stałą prędkość na najwyższym możliwym biegu i przy najniższych możliwych obrotach. Czyli rozumiem, że staramy się jak najmniej spalić tego paliwa. Dbaj o stan techniczny pojazdu oraz właściwe ciśnienie w oponach. Jak ci...
Myślę, że oczywiście wiele, wiele tych haseł, które tutaj się pojawiają, nie, jest to, nie są hasłami odkrywczymi tak naprawdę. Natomiast czasami warto sobie w takiej skomasowanej formie, w takiej książeczce yy, przeczytać jeszcze raz o tym, o czym w zasadzie niby wszyscy wiemy, ale niekoniecznie się do tego stosujemy. Ta książeczka jest, można ją zdobyć w internecie, jest dostępna na stronach Urzędu Miasta, można sobie ściągnąć ją za absolutną darmochę, mówiąc kolokwialnie, a więc myślę, że, że, że fajna sprawa, fajna inicjatywa. Myślę, że jak będziemy z tego korzystać, przynajmniej z części tych porad, to, to będzie lepiej dla nas wszystkich.
Ja zakładam, że część naszych widzów też część tych porad zna, ale być może warto sobie, szanowni państwo, zajrzeć i całościowo na to spojrzeć, uświadomić sobie, że jeżeli pewnych nawyków, nawyków nabierzemy, to raz, że nieco oszczędzimy kłopotów naszemu środowisku, a dwa, że pewnie zaoszczędzimy trochę na paliwie na przykład. Doktor Stanisław Iwan z Akademii Morskiej był moim Państwa gościem. Porozmawialiśmy sobie o transporcie, tym razem towarowym.
Dziękuję serdecznie.
Krótka przerwa, szanowni Państwo, po przerwie nasz kolejny gość.